Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę, kochani, taką zimową śniegu nasypie. Zobaczcie w ogóle, ile nasypało. Zaczęło sypać wczoraj, no i nasypało. Bo to, co ostatnio jak nagrywałam wam, to na drugi dzień po prostu ten śnieg stopniał, nie było go. A dzisiaj, moi drodzy, proszę bardzo, jest. Od wczoraj zaczęło wieczora sypać, no i nasypało. Już mamy właśnie sporo nawet tego śniega. Auto znowu zasypane, także widzicie. <laughs> A dzisiaj jestem w domu, kochani, w sobotę. Nigdzie się nie wybieram. Jesteśmy teraz tutaj na polu, my wyszli na chwilę, także korzystamy z zimy. Tak więc, moi drodzy, zapraszam Was na kolejnego vloga. A tu zobaczcie, jaki Damian ma sprzęt do robienia kulek. Zobaczcie, jaka piękna wyszła. No śliczna, Damian, no. Jeszcze z taką odbitą śnieżynką. No super. Zobaczcie, jaka fajna. Fajny ten sprzęt właśnie do robienia tych kulek, bo przynajmniej macie suche rękawiczki, nie macie mokrych. No i właśnie Damian zrzuca teraz we mnie. <laughs>
Tu mam śnieżki. Tu jest tu na śnieżki.
Ale piękna, pokaż ją, jaka odbita gwiazda. Śnieżka. No, śliczna. Kurczę, ale sypie, powiem wam, cały czas właśnie teraz zaczął sypać śnieg. No i nie wiem, chyba nasypie sporo tego śniega. Myślałam, że nie będzie sypać, że po prostu to, co wczoraj nasypało, wiecie, stopnieje. A tu jednak okazało się, że no jednak sypie i dosypie go po prostu więcej. Także zima, kochani, chyba już idzie na całego. Sprawdzaliśmy w ogóle prognozę właśnie pogody. No i pokazuje, szczerze mówiąc, cały tydzień ten śnieg. Tak więc, no nie wiem, jak znowu tyle nasypie, to będzie trzeba się brać, kochani, za odrzucanie tego <laughs> śniega. Dobra, moi drodzy, my tutaj sobie pobawimy się trochę, potem trzeba iść do domu i robić obiad. A dzisiaj, kochani, taki vlog po prostu spontaniczny. Miałam nie nagrywać, ale stwierdziłam, że nagram, póki jest jeszcze, kochani, biało.
Ooh, yeah, yeah. Please jingle with me, baby. I wanna get to know you Better. Please jingle with me, darling. How much fun it's gonna be together. Now listen, why do I care how much it may snow? 'Cause I've got my love to keep me warm. And why do I care how much it may snow? I've got my love to keep me warm. Oh, winter weather, I love the winter weather, 'cause Christmas time is pulling us closer to each other. Winter weather, now we can get together. Oh, Christmas time is pulling me closer to your heart.
I'm gonna jingle with you, baby. I wanna get to know you better.
No, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę powiem Wam, zimno jest, zimno, jestem bez rękawiczek, właśnie mam w kieszeni, zaraz muszę sobie ubrać, no i powiem Wam, że jednak zimno. W sumie rano było -1, no nie tak dużo, no ale jest zimno, może teraz jest więcej tych właśnie minusowych stopni, no nie wiem, ale w każdym razie zimno. Powiem Wam, że ładnie wygląda, przyjemnie, no ale zimno jest jednak w ręce. Powiem Wam, że wczoraj akurat my z Kamilą byliśmy na zakupach. Kamila sobie tam parę rzeczy kupiła. No i powiem Wam, że też oglądałam takie rękawiczki. No i nie kupiłam ich i tak się dzisiaj właśnie zastanawiam, no, że no u mnie trochę cienko z rękawiczkami. Nie mam tak rękawiczek, więc chyba będę musiała podjechać, ale to już chyba nie dzisiaj, dzisiaj kompletnie nigdzie się nie wybieram, idę później obiad gotować, ale w poniedziałek pewnie podjadę sobie właśnie i kupię jakieś rękawiczki. Powiem Wam, że teraz właśnie słoneczko wychodzi, trochę mnie tak oślepia, <laughs> ale fajnie jak wyjdzie słońce, będzie trochę cieplej może. A w ogóle to powiem Wam, że jesteśmy sami, ja, Damian i mój mąż, bo dlatego, że Kamila pojechała dzisiaj do Katowic, już rano pojechała. Właśnie mąż ją pojechał zawieźć tam na zajezdnię, skąd będą jechać autobusem. <laughs> Co, Damian? <laughs> Tata sypie w ciebie śnieg? <laughs> Właśnie tutaj Damian się gonił z swoim tatą, rzucali się właśnie kulkami, śnieżkami. A co do tego właśnie mówiłam wam, że Kamila pojechała właśnie do Katowic dzisiaj, jest właśnie na targach, targi takie, wiecie, fryzjerskie, Z paznokciami, tak samo jak robią paznokcie. Można tam zakupić właśnie jakieś kosmetyki. Te targi są chyba właśnie dzisiaj sobota, niedziela, oni dzisiaj właśnie pojechali, także widzicie, Kamila szaleje dzisiaj na targach w Katowicach. No, zobaczymy, co powie, czy fajnie, czy nie. To jest takie pierwsze ich właśnie te targi właśnie co roku mają, jak ino są. Także zobaczymy, jaką zda relację, czy fajnie na tych targach, czy nie. No powiem Wam, że też dzisiaj taki śnieg, zima. No, wyjść dzisiaj rano było właśnie z domu zimno. Trochę zaspy zasypane tutaj było chodnik śniegiem. No, szczerze powiem Wam, Kamil się nie za bardzo chciał jechać, ale mówi, nie, ja to zobaczę, co tam ciekawego właśnie jest. No, także dziewczyny pojechały dzisiaj do Katowic na targi, a my jesteśmy chwilę na polu, za chwilę, tak jak mówię, idę robić właśnie obiad. A ja dzisiaj zobaczcie, jaki piękny makijaż sobie zrobiłam. W sumie tylko rzęsy, kreska, no i mam pomadkę. Właśnie nie mogę się dzisiaj, kurde, wysłowić chyba przez ten śnieg, bo mi włosy nawet do buzi wchodzą, bo wiatr zaczyna wiać. No, taką pomadkę sobie dzisiaj dałam właśnie na usta z Golden Rose. Właśnie te pomadki są w kredce. Powiem Wam, że uwielbiam te pomadki właśnie z Golden Rose, bo mają bardzo fajne. No i przede wszystkim długo się trzymają na ustach. No, ale zaczyna kurzyć teraz śniegiem, sypie na mnie, mam już czapkę białą. <laughs> Zobaczcie, jak można świetnie zrobić kulki właśnie tym sprzętem do robienia kulek. Powiem Wam, że wczoraj właśnie w Intermarché Damianowi właśnie kupiłam to do robienia kulek. Niedużo kosztowało, bo tam chyba 12,99, no 13 zł. No i zobaczcie, świetnie robi właśnie kulki. To jest taka mega twarda kulka zrobiona. No i zobaczcie, jaka piękna śnieżynka jest tutaj. No świetne, fajne, Damian, kulki, co? Trzymaj. No tak, we mnie. <laughs> I widzicie, u nas jest taka właśnie sobota w południe, bo jest właśnie przed godziną chyba nawet 12 chyba. No, chyba tak, albo nawet 11. No, widzicie, bawimy się. Damian tutaj rzuca we mnie kulkami. Super jest właśnie to coś do zrobienia. Jeżeli macie dzieciaki, to zakupcie takie rzeczy, bo naprawdę świetne. Nie muszą się męczyć, żeby lepić, wiecie, rękami. Suche mają przynajmniej rękawiczki tym, czym się robicie po prostu kulki. I naprawdę te kulki są rzeczywiście, wyglądają jak kulki. Jeszcze z piękną, ozdobną śnieżynką. No powiem wam, rewelacja. Ja już jestem cała ze śniega. Zobaczcie, Damian rzucił we mnie kulką i mam całe włosy w śniegu. Tak, Damian? <laughs> Fajnie dzisiaj na polu? Fajnie, no nie? Damian jest jeszcze trochę przeziębiony, powiem wam, trochę ma właśnie katar, kaszlało go. No, ale mówię, dzisiaj trochę go weźmiemy na pole, żeby sobie po prostu, wiecie, poddychał takim troszkę mroźnym powietrzem.
Yeah, yeah. Please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Please jingle with me, darling.
Jak widzieliście, toczyliśmy z Damianem właśnie wojnę na kulki. <laughs> Nie wiem, Damian może wygrał. <laughs> No, powiem wam, świetna zabawa, dawno my się tak nie bawili. No bo wiecie, zimy nie było, <laughs> teraz jest przynajmniej można skorzystać. <laughs> Powiem wam, tak mi się śmiać, bo tak Damian rzucał we mnie tymi kulkami, ja w niego. <laughs> No super zabawa, naprawdę. I już my się kulkami porzucali, skorzystaliśmy już, kochani, z zimy, bo nie wiadomo, ile ten śnieg po prostu jeszcze będzie. Chociaż jak widzicie, sypie nadal, więc będzie go <laughs> więcej. I jesteśmy, kochani, w domku już po tym szaleństwie zimowym. Idę robić właśnie teraz herbatkę zimową, żeby wypić po prostu coś ciepłego. Rano my mieli kakao, także więc teraz robię herbatę zimową. No i co, zabieram się, moi drodzy, za robienie obiadu, bo jeszcze nie mam zrobionego obiadu dzisiaj. Także już zrobię ziemniaki, mięsko jakieś upiekę i obiad będzie gotowy. Zobaczcie właśnie, co ja wczoraj tutaj robiłam w kuchni. Zrobiłam małe, kochani, przemeblowanie, czyli ustawiłam stół inaczej. Przedtem ten stół stał wzdłuż tak, jak długi, a teraz jest wprost po prostu do okna. Dawniej my tak mieli, ale zmieniłam, więc teraz my zmienili z powrotem. Wydaje mi się, że po prostu jest teraz więcej miejsca, jak jest właśnie tak tutaj ten stół w ten sposób inaczej. Tam mam papugę przed oknem. No, wczoraj powiem Wam, że jeszcze wyczyściłam okno właśnie tutaj w kuchni. No, także wzięłam się wczoraj, kochani, za robotę. Wczoraj właśnie nie nagrywałam, więc jestem dzisiaj i nagrywam. Także więc taka mała zmiana po prostu w kuchni. Stół jest inaczej, no i moim zdaniem jest teraz o wiele lepiej. A ja sobie właśnie jeszcze, moi drodzy, tutaj nastawiam pranie, bo właśnie miałam tutaj w koszu, więc po prostu sobie nastawię i będę miała z głowy, przynajmniej na niedzielę nie będzie, wiecie, prania. Także pralka, kochani, nastawiona, idę robię właśnie tą herbatkę, bo już woda mi się zagotowała. No i robimy herbatkę zimową.
I proszę bardzo, tak też bywa. Właśnie rozwaliłam sobie słoik z papryką. No i teraz muszę pozbierać szkła. Wylała się wszystka ta woda z tego słoika. Paprykę wyrzuciłam tutaj. No i jest teraz pełno szkieł. No i niestety muszę to zbierać, muszę później odkurzyć i umyć podłogę. Świetnie to wygląda. Uporałam się w końcu z tym słoikiem, z tą papryką, powiem Wam, no nie wiem, jakaś masakra. Otworzyłam szafkę, chciałam miód wyciągnąć, no i słoik mi z papryką wyleciał. Także papryki nie ma, pozbyłam się słoika z papryką. No widzicie, czasem tak bywa po prostu. Dobra, zabieram się za robienie obiadu, mam nadzieję, że już nic nie wywalę, nic nie rozwalę dzisiaj. I obiadek już się, moi drodzy, robi. Właśnie tu pieką mi się, smażą się właśnie sznycelki. Tak fajnie je przyprawiłam, jest też w nich koperek, więc się smażą. Tu mam podudzia z kurczaka, kto co będzie chciał. Dzisiaj taki widzicie obiad, no i tam się gotują ziemniaki. No i jak zwykle po takim smażeniu będzie trzeba umyć niestety płytę. No cóż zrobić, ale to sobie już na wieczór ją elegancko domyję, a na razie nie przejmujemy się tym, robimy, kochani, obiad. Obiad się gotuje, powiem Wam, że tak ładnie pachnie właśnie tymi sznyclami tutaj, że aż się po prostu głodna zrobiłam, burczy mi w brzuchu. Wypiłam przed chwilą właśnie herbatkę z Damiankiem tą zimową. No i powiem tak, siedzę właśnie, patrzę, przestało teraz sypać śnieg, ale nasypało go troszkę więcej. I w ogóle powiem Wam, że dzisiaj nawet zdziwiłam się, że był dzisiaj kurier, przyjechał dzisiaj do mnie kurier, przywiózł mi paczkę i powiem Wam, że jestem tak zachwycona, jestem tak podjarana, powiem Wam, tą paczką. To jest coś, powiem Wam, do domu, ale to Wam już pokażę w innym vlogu, może dopiero we vlogmasie, nie wiem, ale powiem Wam, że mi się tak podoba. Czekałam na nią chyba tydzień, ponad tydzień. Już myślałam, że po prostu nie dojdzie. I udało mi się jeszcze kupić właśnie w fajnej cenie, promocyjnej cenie, czyli taniej od ceny po prostu takiej jak jest. No powiem Wam, że jestem zachwycona tym, także na pewno Wam pokażę właśnie co do mnie przyszło, ale to już tak jak mówię w innym vlogu albo na vlogmas dopiero. To jest coś do domu, naprawdę bardzo mi się podoba, świetne, super, także dobrze, że kupiłam. No, a tak w ogóle to powiem Wam, idę za chwilę też się biorę za sprzątanie, chociaż wczoraj dużo ogarnęłam, jak widzicie, zrobiłam sobie tutaj właśnie w kuchni przemeblowanie, stół jest inaczej, W sypialni wczoraj wysprzątałam kurze, powycierałam, także dzisiaj mam trochę mniej, dzisiaj tylko muszę kurze powycierać tam w salonie. Dużo tam nie ma u Damiana, także więc będę odrobiona i muszę jeszcze później właśnie okąpać Tofika, muszę okąpać psa, muszę go wyczesać, zrobić mu właśnie, nie wiem, kucyka albo go obciąć, chociaż w sumie na razie go teraz nie chcę obcinać, bo wiecie, jest śnieg, zima, jest zimno, więc nie chcę go tak obciąć, wiecie, na krótko, żeby mu nie było po prostu zimno. No i czekam teraz właśnie też jeszcze, zanim będziemy jeść obiad, właśnie tak patrzyłam tutaj, sprawdzam, czy coś Kamila napisała, ale na razie nic nie napisała, jest na tych targach, nie wiem, o który przyjedzie, później będzie trzeba właśnie jechać po nią. Tak więc no zobaczymy, jak tam właśnie po tych targach, czy jej się podobało, czy nie. Dobra, idę, sprawdzam, przewrócę sobie to mięsko na drugą stronę, no i może za niedługo będzie obiad, bo jestem już cholernie głodna, powiem Wam. I obiad prawie już gotowy, zaraz właśnie będziemy jeść. Kamila chyba dopiero później jak przyjedzie, bo wiecie co, tak patrzę właśnie jest po godzinie już pierwszej, już jest prawie za niedługo będzie godzina druga. Nie wiem, na którą Kamila przyjedzie, chyba mi się wydaje, że dopiero może gdzieś wieczorem, no nie wiem, zobaczmy. My sobie zjemy teraz, Kamila zje najwyżej później, chociaż nie wiem, czy mieli gdzieś jechać do jakiegoś McDonalda, czy gdzieś, no nie wiem, czy KFC, no nie wiem, czy gdzieś się wybiorą, czy nie. Powiem Wam, że ja w sumie nawet ostatnio dawno w Katowicach nie byłam. Jakoś przedtem człowiek jeździł w tamte strony, a teraz powiem Wam mało co. Ale wiem, że nie wiem, chyba gdzieś tutaj widziałam właśnie, chyba nie wiem, na Facebooku, chyba też były jakieś targi świąteczne, chyba w Katowicach, nie wiem, jakaś wystawa, coś tam było pokazane, jakieś takie fajne zwierzątka, takie ruchome, poprzebierane świątecznie, choinki. Nie wiem właśnie, jak ktoś jest z Katowic, to dajcie znać, czy faktycznie, czy macie właśnie takie już targi właśnie przedświąteczne, czy coś było, czy dopiero będzie. Nie wiem, właśnie coś takiego widziałam i tak się właśnie zastanawiałam, to chyba 2 dni temu było? Nie wiem, tak jakoś. No, także widzicie, moi drodzy, sobota, taki spontaniczny vlog, bo też w sumie miałam dzisiaj nie nagrywać, ale powiem Wam, że najlepsze właśnie takie spontaniczne, bo jak człowiek planuje, ja będę nagrywał, to z tego nic nie wychodzi czasami, a tak po prostu bierze się kamerę, nagrywamy i leci jakoś po prostu ten vlog. No, także kochani, czas naprawdę szybko leci. Wczoraj był dopiero piątek, dzisiaj sobota, jutro znowu niedziela i znowu kurczę, poniedziałek i kolejny tydzień i do świąt, powiem Wam, tak zleci moment szybciutko. Lubię już ten taki klimat, taki już powiem Wam, jest przedświąteczny. No, tego roku naprawdę szybko czas, te święta po prostu, te ozdoby, wszystko, każdy mówi, że dużo, dużo czasu, naprawdę dużo w czas. Ale już teraz jak jest ten śnieg, powiem Wam, już bliżej tego grudnia, no to już faktycznie ja już tak zaczynam odczuwać ten klimat świąteczny już właśnie troszeczkę. Dajcie znać, czy Wy też już odczuwacie ten klimat świąteczny, czy nie. Dobra, moi drodzy, nie rozgaduję się, idę, stroję obiad, bo naprawdę jestem głodna.
Ooh, yeah, yeah. Please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Please jingle with me, darling. How much fun it's gonna be together. Now listen, why do I care how much it may snow? 'Cause I've got my love to keep me warm. And why do I care how much it may snow? I've got my love to keep me warm. Oh, winter weather, I love the winter weather, 'cause Christmas time is pulling us closer to each other. Winter weather.
Śnieg dalej sypie, jak widzieliście, coraz bardziej, więc nawali go konkretnie, chyba tak mi się wydaje. My jesteśmy właśnie po obiedzie. Właśnie dzwoniła Kamila przed chwilą, raczej nie dzwoniła, tylko pisała, że już jest w Jaworznie, także już mój mąż właśnie po nią pojechał, bo wnet za niedługo będzie tam na tej zajezdni autobusowej, więc no. Zobaczymy, co będzie mówić, czy fajnie na tych targach, czy nie. Także ja za chwilę biorę się, moi drodzy, za sprzątanie. Myślę zrobić jeszcze dzisiaj te ciasteczka francuskie z jabłkami i pewnie jak Kamila przyjedzie, nastroję jej obiad, no to może zrobię właśnie później te ciastka właśnie francuskie z jabłkiem, bo są naprawdę rewelacja pyszne. Już ciasta nie będę dzisiaj jakiegoś piekła, tylko po prostu zrobię te ciasteczka, one naprawdę są świetne. No, a tak jak mówię, na polu niestety sypie śnieg dalej. To mam już przygotowane właśnie jabłka, pokrojone właśnie na takie kawałki, takie półksiężyce. I do tego mam ciasto francuskie, które zaraz wyciągam, rozwijam je. No i kroję je, tak jak Wam kiedyś pokazywałam, w paski i obkręcam po prostu to jabłuszko tym paskiem do samego końca. Wkładam do piekarnika, piekę, no i potem cukrem pudrem się posypię. Powiem Wam, naprawdę świetne. Przedtem zawsze smażyłam jabłka i dawałam łyżeczkę z dwie właśnie na ciasto francuskie, a teraz właśnie mam inny pomysł, żeby po prostu takie połówki poowijać ciastem francuskim. Świetnie to wygląda, a smakuje rewelacyjnie. Także dobra, ja się zabieram za robienie tych ciasteczek.
겨울이 오길 기다리는 아이처럼 내 맘에 널 그려 포근했던 너의 온기 눈을 닮아서. You're falling quietly, piling up in my heart. 우리 아닌 모든 것 fade out 된 것처럼 너와 나의 세상 속에 계절을 보내. 첫눈 오는 날 널 만나는 그날 차가운 네 공기조차 날 설레게. On the first snowy day I will melt away, 'cause I'll be with you. 아이처럼 웃는 너의 미소가 미칠 듯 보고 싶어. 널 안아줄 거야. 만나기만 해. 그날만을 위해 살아가는 것처럼 너와 나.
Ciastka już, kochani, upieczone, jak widzieliście, naprawdę przepyszne, już my spróbowali. Zresztą my te ciastka znamy, bo robię je często, tylko tak jak mówiłam Wam, ja przy tym jabłka smażyłam, od jakiegoś czasu je po prostu tylko owijam, nie trzeba smażyć, też są bardzo dobre, ale jak ktoś chce, to też może dać usmażone jabłka z nutellą, też są świetne. Także powiem Wam, takie ciasteczka po prostu do zrobienia na szybkiego, jeżeli w domu coś nie macie, to takie ciastka naprawdę, jak macie no właśnie jakieś jabłko, czy jakiś owoc, czy nutellę, czy nawet dżem, czy coś innego, to możecie zrobić takie ciastka. Oczywiście jak macie ciasto francuskie, chyba że robicie sami właśnie takie ciasto, ja kupuję je w Biedronce, tak więc sama nie robię ciasta francuskiego, to jest no ciasto francuskie jednak trzeba umieć zrobić, nie mam takiego dobrego przepisu, tak więc sama nie robię, tylko kupuję. Moi drodzy, ja już będę kończyć akurat tego vloga, my jeszcze z Kamilą później wychodzimy, tak więc zakończę już go teraz. Jak Wam się, moi drodzy, podobał też taki vlog dzisiejszy z naszej też zabawy na śniegu, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie też, kochani, o subskrypcji kanału. Ja Wam dziękuję, kochani, właśnie za wszystkie komentarze, serduszka, za wszystkie Miłe buziaczki, komentarze. Oczywiście, kochani, też za subskrypcję. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a ogląda, niech mnie zacznie subskrybować. No i co, moi drodzy, będziemy się widzieć w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj znowu kolejny vlog. Jak nie ma, to później są vlogi jeden za drugi, można powiedzieć. No, także następny też będzie pewnie za niedługo, wkrótce. Także, moi drodzy, ja już uciekam, lecę, wychodzimy z Kamilą. Ja Was serdecznie, kochani, pozdrawiam. Życzę Wam jutro miłej niedzieli. Myślę, że ten film może jeszcze dzisiaj się ukaże na kanale, a jak nie, to jutro, ale myślę, że może chyba jeszcze zdążę dzisiaj, ale to już będzie późnym wieczorem. Także, kochani, buziaczki i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!